W tym filmie wyjaśnię Ci fascynującą historię Szwajcarii, od pierwszych plemion aż do nowoczesnego państwa. Dowiesz się, jak kraj rozwijał się na przestrzeni wieków i które wydarzenia miały na niego największy wpływ. Wiele wieków temu, na terenie dzisiejszej Szwajcarii żyły różne plemiona. Celtowie byli jedną z pierwszych dużych grup, które tam zamieszkiwały. Później przyszli Rzymianie i budowali drogi, miasta oraz forty. Ich ślady, takie jak stare ruiny, można zobaczyć do dziś. Kiedy przyszli Rzymianie, przywieźli ze sobą swój język i kulturę. Założyli miasta takie jak Zurych i Bazylea, które wtedy miały inne nazwy. Rzymianie budowali też akwedukty, by dostarczać wodę do miast. Po kilku wiekach wycofali się, ponieważ ich imperium słabło. Po Rzymianach przyszli Alemani, germańskie plemię. Osiedlili się głównie na wschodzie i północy Szwajcarii. Ich język wpłynął na dialekt szwajcarskiego niemieckiego, którym dziś mówi wiele osób. Żyli w małych wioskach i byli rolnikami. W średniowieczu Szwajcaria nie była jednym krajem, lecz wieloma małymi regionami. Szlachta i biskupi mieli władzę i posiadali dużo ziemi. Chłopi musieli ciężko pracować i płacić podatki. Był to czas wielu wojen i konfliktów. Habsburgowie byli potężną rodziną z Austrii. Chcieli kontrolować Szwajcarię i posiadali tam dużo ziemi. Wielu Szwajcarów tego nie lubiło i sprzeciwiało się imionom. Doprowadziło to później do wielkich zmian.
W roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym trzy regiony, Uri, Schwyz i Unterwalden, zawiązały sojusz. Chciały być wolne i bronić się przed Habsburgami. Ten związek uważany jest za początek Szwajcarii, jaką znamy dziś. Obiecały sobie wzajemną pomoc. Wilhelm Tell to słynna postać ze szwajcarskiej historii. Legenda mówi, że musiał wystrzelić kuszą jabłko z głowy swojego syna. Zrobił to, ponieważ zmusił go do tego Habsburg. Wiele osób widzi w nim symbol wolności. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Szwajcaria walczyła przeciwko Związkowi Szwabów i Habsburgom. Szwajcarzy wygrali i stali się bardziej niezależni. Wojna pokazała, że są silni i dobrze zorganizowani. Po niej Habsburgowie mniej ich niepokoili. W szesnastym wieku do Szwajcarii dotarła reformacja. Wiele osób chciało zmienić Kościół, bo uważało go za niesprawiedliwy. Człowiekiem, który prowadził ten ruch w Zurychu, był Ulrich Zwingli. Były konflikty między katolikami a reformowanymi. W siedemnastym wieku Szwajcaria postanowiła być neutralna, to znaczy, że nie mieszała się w wojny innych krajów. Stało się to po wojnie trzydziestoletniej, która wstrząsnęła Europą. Ta zasada obowiązuje do dziś. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku Napoleon wraz ze swoimi wojskami wkroczył do Szwajcarii. Z wielu małych regionów utworzył jedno państwo, Republikę Helwecką. Wiele osób nie lubiło tego, bo stracili wolność. Po porażce Napoleona wszystko wróciło do dawnego stanu.
W tysiąc osiemset piętnastym roku potężne kraje Europy spotkały się w Wiedniu. Zdecydowały, że Szwajcaria będzie zawsze neutralna. Wtedy ustalono granice kraju. Dało to Szwajcarii więcej bezpieczeństwa. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku Szwajcaria otrzymała konstytucję i stała się państwem federalnym. Wcześniej kantony, czyli regiony, były bardzo niezależne. Teraz powstał wspólny rząd w Bernie. To był ważny krok w stronę jedności. W tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku była krótka wojna między katolickimi a reformowanymi kantonami. Katolickie kantony chciały własnych praw i przegrały. Wojna trwała tylko dwadzieścia sześć dni i miała niewiele ofiar. Po niej Szwajcaria bardziej się zjednoczyła. W dziewiętnastym wieku do Szwajcarii przyszły maszyny i fabryki. Wiele osób przeprowadziło się do miast, żeby tam pracować. Zbudowano kolej, która połączyła kraj. Dzięki temu Szwajcaria stała się bogatsza i nowocześniejsza. W dziewiętnastym wieku Szwajcaria stała się słynna z zegarków. Rzemieślnicy w małych warsztatach tworzyli precyzyjne czasomierze. Marki takie jak Rolex czy Omega pochodzą stamtąd. Dziś szwajcarskie zegarki to luksusowy produkt. Podczas pierwszej wojny światowej tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście Szwajcaria pozostała neutralna. Nie walczyła, ale było trudno. Brakowało jedzenia, a żołnierze pilnowali granic. Wiele osób uciekających przed wojną przybyło do kraju.
Również w drugiej wojnie światowej, tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, Szwajcaria była neutralna. Otaczały ją kraje prowadzące walki, co było niebezpieczne. Armia szwajcarska była gotowa bronić kraju. Wiele Żydów i innych uchodźców szukało tu schronienia. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku w Genewie powstał Czerwony Krzyż. Człowiek o imieniu Henry Dunant wpadł na pomysł, aby pomagać rannym w wojnach. Dziś organizacja ta jest znana i ważna na całym świecie. Pokazuje humanitarną stronę Szwajcarii. Kobiety w Szwajcarii mogły głosować dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. To było dużo później niż w innych krajach. Wiele kobiet długo walczyło o równe prawa. Dziś mają takie same prawa jak mężczyźni. Po drugiej wojnie światowej Szwajcaria stała się bardzo bogata. Banki, firmy farmaceutyczne i przemysł maszynowy sprawiły, że kraj odniósł sukces. Wiele osób z innych krajów przyjechało tu do pracy. Szwajcaria stała się ważnym krajem gospodarczym. W Szwajcarii ludzie mogą bezpośrednio głosować nad ustawami. To nazywa się demokracją bezpośrednią i jest dość wyjątkowe. Kilka razy w roku obywatele oddają głos. Dzięki temu mają dużą władzę nad swoim krajem. Szwajcaria ma cztery oficjalne języki: niemiecki, francuski, włoski i retoromański. Każdy region mówi zwykle jednym z nich. To sprawia, że kraj jest kolorowy i wyjątkowy. W szkole często uczą się też innych języków.
Alpy to wielkie góry w Szwajcarii. Pokrywają prawie połowę kraju i są piękne. Wielu turystów przyjeżdża tu na narty lub wędrówki. Góry chronią też Szwajcarię. Szwajcaria jest popularnym miejscem podróży ze względu na przyrodę. Miasta takie jak Lucerna czy Interlaken przyciągają wielu gości. Zimą ludzie przyjeżdżają na śnieg, latem nad jeziora. To przynosi dużo pieniędzy. Szwajcarska czekolada jest znana na całym świecie i bardzo smaczna. Firmy takie jak Lindt czy Nestle pochodzą stamtąd. W dziewiętnastym wieku zaczęto ją produkować. Dziś jest ważnym produktem eksportowym. Szwajcaria dba dobrze o swoją przyrodę. Istnieje wiele zasad, by powietrze i woda były czyste. Ludzie dużo segregują śmieci i korzystają z ekologicznej energii. Krajobraz ma pozostać piękny. Genewa to ważne miasto dla polityki światowej. Tam ma siedzibę O N Z, Organizacja Narodów Zjednoczonych. Odbywa się wiele spotkań na temat pokoju i praw człowieka. To pokazuje, jak ważna jest Szwajcaria na arenie międzynarodowej. Dziś Szwajcaria to mały, ale silny kraj. Znana jest z wysokiej jakości życia i bezpieczeństwa. Wiele osób jest dumna z historii i tradycji. To kraj, który łączy stare z nowym.
Szwajcaria patrzy w przyszłość i chce pozostać nowoczesna. Ważne są tematy takie jak zmiany klimatu i technologia. Ludzie chcą zachować neutralność i wolność. O tym, co dalej, decydują sami obywatele.